Ciekawe, gdzie jest ostatnia część tej karty. Dobra. Nilfgaardzcy żołnierze szybko pojęli, że Angren to piekło na ziemi, dlatego robili co mogli, żeby tylko nie zostać tu stacjonowanym. Dlatego bagienne fortece osadzone były przez wyrzutków, <laughs> których zesłały tam za karę sądy wojskowe i zielonych jak wiosenna trawa rekrutów. Okej. Co my tu mamy? Czyli tak. Okej.
Pancerz ich nie uratuje. Lyria!
Okej. Czy muszę tego zabić? A, no dobra.
Wystarczy jeden strzał.
A, takie buty.
Wskaż mi cel.
4 punkty obrażeń. A, bez sensu. Dobra.
Arbalest, na twój rozkaz.
Teraz jeszcze punkt obrażeń, więc mogę po prostu zabić jednego z tych typów, co jest bez sensu. Ale zwiększy mi się to moc. Okej, teraz mogę zrobić tak.
Pancerz ich nie uratuje.
Walamy kolejnego. Tak, co mogę zrobić sobie za 4.
Z prawej strony. Okej, czyli tutaj.
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
Dobra. To co, potrzebuję jeszcze jednego punktu. Aha, teraz mogę tak. Odwalić ciebie. Mogę tak, odwalić ciebie.
Wystarczy jeden strzał.
A tak, i jednego tego spierdzieliłem. Dobra, już widzę, co źle zrobiłem. Jeszcze raz.
Arbalest, na twój rozkaz.
Okej. Teraz robimy tak.
Pancerz ich nie uratuje.
Aha. A teraz robimy tak. Teraz robimy tak. Już nie zagapiłem ze zdolnością Mew. Następny.
Wystarczy jeden strzał.
Teraz masz 3, więc mogę po prostu ciebie odwalić.
Wskaż mi cel.
Jeszcze teraz ty.
Arbalest, na twój rozkaz.
No to jeszcze 4 punkty obrażeń mówisz. Teraz już jest 5. Ciebie dajemy... A, tak na prawo, tak? Z prawej strony, tak.
Rabuję trupy. Czasem bardzo śpieszy.
Chyba dalej zdałem ciało o jedną turę, bo się zagapiłem.
Pancerz ich nie uratuje.
Tak. Dałem ciało jedną turę. Derp. Dobra, nieważne.
Czy mogę zacząć od niego?
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Więc mogę zrobić tak.
Wystarczy jeden strzał.
I tak. I tak. To teraz nie wiem, jak zdać dwóch punktów obrażeń. Chyba że MF. I koniec tury. A, i to powoduje, że mam to jeszcze raz, okej. To jest zada 4 psia krew. A, okej, dobra, nieważne.
Wskaż mi cel.
Zobaczmy, czy to tak zadziała. Znaczy teraz daję ciało właśnie, nie. Muszę... Tak, jeszcze raz. Zamieszałem się zupełnie. Okej.
Wskaż mi cel. Arbalest, na twój rozkaz.
Mam znowu to? Okej. No i czy mogę to zrobić dwa razy pod rząd? No okej, spoko. A więc teraz tak. Teraz mogę walnąć Pluteję pierwsze. A Pluteję drugie. I zacznę strzelać generałów.
Pancerz ich nie uratuje.
Raz, 3. Wnieśmy to jeszcze jeden.
Lyria!
Mhm.
Wystarczy jeden strzał.
Jeszcze raz.
Wskaż mi cel.
Ja mam 4, czyli...
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
Daj, brakuje mi jednej tury. Uff.
Arbalest, na twój rozkaz. Pancerz ich nie uratuje.
Okej. Okay. Obrażeń. Okej. Czyli co, mogę zacząć od tego.
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Jedną turę teraz tego, kurde, z jakiegoś powodu, okej.
Wskaż mi cel.
Cokolwiek. A tak, proszę go nie zabiłem. Jeszcze raz. Dobra, chyba za bardzo kombinuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Gości do zabicia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu kolesi. W tym ośmiu kolesi, czyli jeśli zrobię tak.
Jak pierścień nie chce zejść, trzeba urżnąć cały palec.
Pancerz ich nie uratuje.
Okej. <clears throat> A, i teraz jakbym wziął 3, to są 2. Czyli jakbym zrobił teraz tak i tak i tak, to teraz jest jak trzeba. Dobra, już to przegapiłem. Spoko. No, teraz możemy kontynuować normalnie już. W sensie... No, ma teraz obrażeń 3. Czyli tak, pluteję tu. Oznaczamy ciebie. Pluteję tu, oznaczamy ciebie. <clears throat> Ciebie odwalamy. I teraz tak, raz,
Wystarczy jeden strzał.
dwa,
Wskaż mi cel.
trzy.
Arbalest, na twój rozkaz.
Tobie możemy odwalić ten. Będzie już 5 obrażeń, już nie wiem po co. Następny.
Pancerz ich nie uratuje.
Aha. I to jest idealnie 5, więc mogę dobijać jeszcze tego. I tego.
Wystarczy jeden strzał.
No dobra, to to jest załatwione. No dobra. Kulawy Gerwin. Okej. I teraz to, i to, i to. Jest to jeszcze jest kawał drogi. To nie koniec. Aha. Jeszcze to. A, tak. Dobra, to pójdziemy jeszcze do drugiej wioski na północ. Co my tu mamy? Od Duke Ardal Abdehi, wielki kanclerz dowódca grupy Wschód, pułkowniku, powierzam wam dyskretną misję. Przydatność hrabiego Caldwella dobiega końca. <laughs> Wkrótce trzeba będzie go usunąć, ale w sposób nie budzący obaw u innych sojuszników na północy. Myślę, że przy znanych powszechnie inklinacjach hrabiego do nadużywania trunków subtelnie podana trucizna powinna załatwić sprawę. Przejdziemy do realizacji planu, gdy tylko pozbędziemy się królowej Mawę. Są wkrótce, czekać na mój sygnał. No, jak na razie idzie wam świetnie. Jest genialnie. Nie, tędy nie przejdę. Trzeba tędy, czy... Jeszcze raz mapa. Zamyśliłem się. Tak, tędy. I na razie nie, dobra, najpierw pójdę tutaj, tego tutaj miejsca, później ogarnę ten znak zapytania, a później pójdę do kapliczki. Gimme, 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 gimme. No, jest jeszcze jedna kapliczka. No. Co my tu mamy? A.
Wola Boga nie wytrzymam, wola Boga nie wytrzymam. Wszystkie mają hopa, a ja nie mam.
Mewe wymieniła zdziwione spojrzenia z jadącym obok kawalerzystą. Słowa piosenki było słychać wyraźnie. Osoba, która je wykrzykiwała, musiała być niedaleko i wnosząc po dykcji mocno podchmielona. Chwilę później oczom wyczerpanych marszem Lyryjczyków ukazała się niewielka wieś.
Na środku osady płonęło ognisko, wokół którego tańczyli chłopi, bosi, spoceni i roześmiani. Ale kiedy tylko zauważyli królową, natychmiast ucichli i stanęli zbici w ciżbę, chowając za sobą dzieci.
Spokojnie.
Powiedziała Meve.
Nie zrobimy wam krzywdy. Co to za okazja? Wesele? Postrzyżyny?
Nie, pani, Helajs. Bogowie kolejny rok wypełniali zwierzyną nasze sieci i wnyki. Czas im podziękować.
Przynajmniej macie za co.
Każdy ma za co, pani. Nawet biedne ludzie jak my, a co dopiero królowa. Jeśli chcecie, ostańcie na noc z nami. Miejsca przy ognisku dość, muzyki też przecie nie zbraknie.
A co tam?
Meve zeskoczyła z konia.
Każdy musi kiedyś odpocząć.
Żołnierzom nie trzeba było tego dwa razy powtarzać. Zdjęli w pośpiechu kolczugi i hełmy, po czym dołączyli do świętujących wieśniaków. Przy dźwiękach fletów, piszczałek i skrzypek bawili się do samego świtu. Wreszcie mogli odetchnąć, zapomnieć o Nilfgaardzie i czających się wśród trzcin potworach. Lyryjczycy długo potem wspominali tę noc. Beztroski śmiech, wirujące warkocze tańczących chłopek, chłodne piwo i chrupiący, przypieczony nad ogniskiem chleb. W pamięci królowej utkwiła zwłaszcza pewna rozmowa, którą dosłyszała przypadkiem.
Ani trochę? Ani troszenieńkę?
Powtarzam, to nie twój interes.
Oczywiście, że nie mój. Gdyby był mój, to by aż tak mnie nie ciekawił. Zresztą możesz sobie milczeć, przecież widzę, jak się na nią gapisz. Oczy jak lipcowe niebo, włosy niby łany pszenicy.
O kim mówicie?
Wasza wysokość.
O proszę, co za zbieg okoliczności.
To na kogo gapi się Reinhard?
No przecież, na tę nową balistę. A co to jest za sztuka? Nie sposób oczu oderwać.
Nie uważacie, że wy dwaj już dość mieliście przede mną sekretów?
<clears throat>
Nie róbcie ze mnie idiotki, o co chodzi?
Meve, naprawdę, lepiej...
Chodzi o sprawy prywatne, pani. Sercowe, można powiedzieć. Jeśli to tylko możliwe, wasza wysokość, wolałbym nie dzielić się szczegółami tej rozmowy.
No tak, zostawić facetów samych to wiadomo na co zejdzie. Dobrze, nie przeszkadzam.
Meve wróciła do ogniska, usiadła na pieńku
Aha, mało brakowało.
i uśmiechnęła się pod nosem.
Mewe spodziewała się, że chłopi zażądają czegoś w zamian za gościnę, ale nie, nawet nie wspomnieli o zapłacie. Królowa była wzruszona ich serdecznością. Kolejny raz sprawdziło się powiedzenie, że im ktoś mniej ma, tym chętniej się dzieli. Lyryjczycy ruszyli w dalszą drogę dopiero w południe, nieogoleni, w niedopiętych koszulach. Kiedy indziej Mewe zrugałaby ich za brak dyscypliny, ale tym razem przymknęła oko. Czasem nawet żołnierz musi się wyszaleć.
Okej. No. Przez chwilę bałem się, że to jest ta metoda pozbycia się Mewe, ale widać jednak nie. Dobra, cofnę się po ostatniego bożka, zwiększę sobie kurde morale już naprawdę w cholerę. A czekaj, co to jest?
Czując, że jej klacz kuleje, królowa zatrzymała pochód. W kopyto wierzchowca wbił się cierń, który wchodził głębiej przy każdym ruchu. Klacz rżała żałośnie i wyrywała nogę, ale Mewe wiedziała, jak ją uspokoić. Pogłaskała po policzku, szepnęła parę słów do ucha. Potem już bez trudu wyciągnęła kolec.
Wybacz, że przeszkadzam,
Mewe usłyszała za plecami głos druidki.
ale tu nasze drogi się rozchodzą. Tym skromnym podarkiem chcieliśmy ci podziękować za wspólną podróż. I za to, co zrobiłaś przy obelisku bagiennych bogów.
Nie czekając na odpowiedź, druidzi zarzucili torby na ramiona i ruszyli w las. Mewe odprowadziła ich wzrokiem, po czym otworzyła zawiniątko. Podarek bynajmniej nie był skromny.
Co dostałem?
Te drzewa już nas tu nie chcą. Szumią dla kogo innego.
Co ja dostałem za to? Nic nie widzę nowego. Chyba, że chodziło... Chyba, że hajs dostałem i nie zauważyłem, bo niestety hajsu nie ten. Nie bardzo dostrzegam. A? No okej. To teraz mogę cofnąć się, zwiększyć sobie morale. Widzę, że morale się nie stakuje, tylko ma się +1. <clears throat> No i hop.
I możemy skoczyć na zadanie główne. Chyba że coś jeszcze mi tutaj zostało? Chyba jeszcze jakiś łup tam na górze? Nie, już nic. Tu coś jest. O tym zapomniałem. To zgarnę łup i ruszę dalej.